Nie. On będzie ból ból robić? No gotuj się, gotuj się, gotuj się. <laughs> No nie? A co jeszcze możemy tutaj usmażyć? Możemy na przykład... Ziemniaków, trzysta gram ziemniaków. Aha, bo o kurczę, czekajcie, bo ja trzysta gram, a ja nie... Resztu ziemniaku. Ile ten ziemniak waży? sto pięćdziesiąt dwa ziemniaki. Dobra, weźmiemy sobie ta talerz i weźmiemy jeszcze jednego ziemniaka. Siema, coś na poza... Co się stało z ziemniakiem? Ziemniaku, wróć, chodź tu. Nie, nie tak, nie tak. O tak, właśnie tak. Tak, o, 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 właśnie tak, właśnie tak. Teraz weźmy tego drugiego ziemniaka. Weźmy... Weźmy drugiego ziemniaka. No come on! Weźmy drugiego ziemniaka. O, ładnie, ładnie. E, czas, żeby kupić talerz. Tak samo działa jak z pomidorami, dobra. Fajny mam talerz. E, aha, jeśli trzymasz w ręce pojemnik, możesz kupić więcej rzeczy, więcej sztuk. Więc mogę... O, o kurde! Bo ja nie chciałam! Co się stało? Ja tylko... To pierwsze zmarnowane pieniądze. Podeszłam do tego i zbił mi się talerz. trzysta mililitrów do, do, do talerza wlej. trzysta mililitrów. Nie, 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 nie.
Ups!
Słuchajcie, miałam wlać trzysta, wlałam czterysta, bo więcej się nie zmieściło, resztę, resztę rozlałam, nie? Resztę rozlałam. Eee, proszę bardzo, oto pańska zupa. Oto pańska <laughs> zupa. Wygląda jak na zdjęciu, nie? Jak na zdjęciu. Ej, patrzcie, jak to przyposzło! O my God. dziesięć mililitrów oleju na patelnię dać. Dobra.
A! O kurde! O panie! O! A! Nie! Przestań się lać! Przestań się lać! Trochę mi się za dużo wlało, czekajcie. Eee... Ja chyba, czekajcie, gdzie jest zlew? Gdzie jest zlew? Gdzie jest zlew? Gdzie jest zlew? Zlew, zlew, dobra, muszę... <laughs> Muszę wylać trochę, czekajcie. Eee... Nie! Dolałam wody do oleju. Stopu! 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 Stop! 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 Przestańcie! Przestańcie! Nie, już odstawiam cooldown, już! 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 Ustawiam cooldown! Gdzie to jest? Gdzie to jest? Co ja zrobiłam? What have I done? Znaczy?
Raz, dwa, trzy. Eee, tędy chyba, co?
Tak. Mogę zrobić przed gierką test reakcji, no.
Oj, dobra, okej.
Chodzimy?
Nie! No, no, sama nie, sama, sama nie mówisz, sama skaczesz.
Mam. Nie no, S.